Więc tak, dostałam zapytanie na temat spowiedzi w Kościele katolickiej, czy jest ona zgodna z Biblią. Więc sobie zobaczymy, ale też pytanie drugie było, czy może ktoś wyrzucić różaniec, tak? Gdzie go wyrzucić? Do śmietnika? Co zrobić? Ja mogę powiedzieć, co my zrobiliśmy. My wzięliśmy wszystkie obrazy, które mieliśmy, wszystkie różańce, jak się dowiedzieliśmy, że Kościół katolicki no tak nas oszukał bardzo i po prostu zrobiliśmy ognisko i wszystko to spaliliśmy. Nie chcieliśmy tego wyrzucać do śmietnika, nie dlatego, że się baliśmy, ale nie chcieliśmy, żeby ktoś inny to przejął, bo są to po prostu bożki, no nie? Są to rzeczy, które są bardzo złe, więc wszystko to spaliliśmy, ale jeżeli ty boisz się tego zrobić, bo wiecie, to ta religia katolicka, ona jest bardzo demoniczna i jak chcecie z niej wyjść, jak już coś zauważacie, to niestety te demony, one bardzo silnie was trzymają. I co najgorsze, podpowiadają dużo rzeczy w głowie, że na przykład, żebyś nie, że, żeby nie wyrzucać tego obrazka, tego różańca, bo może ci się stanie jakaś krzywda, a może na siebie jakąś klątwę ściągasz, a może to, a może tamto. I pojawia ci się pełno pytań w głowie, czy robisz dobrze. Bo tak działa ten duch cały, tak? Uwierzcie mi w jedną rzecz. Jeżeli to spalicie wszystko albo wyrzucicie, ale polecam spalić, taki ciężar zejdzie z was, nie wiem, coś się dzieje wtedy, że zaczynasz być wolnym człowiekiem i zaczynasz zauważać, że te wszystkie bożki trzymały cię w więzieniu. Dobra, ale przechodzimy teraz dalej. O spowiedzi w Biblii. E, tutaj mamy napisane. I znowu rzekł do nich Jezus: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. A to rzekłszy, tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są zatrzymane. I to mówi Jezus do apostołów swoich po zmartwychwstaniu. I teraz na tym bazuje cały Kościół katolicki. Wkręcił w taki sposób ludzi, że myślą, że mm, te apostolstwo przekazywane jest papieżowi przez Piotra, bo papież jest następcą Piotra, co jest totalną bzdurą i to już wyjaśniłam wiele razy tutaj w filmikach.
Że Biblia, oni po prostu Biblię przekręcili jedno słowo. Ja się nad tym zastanawiałam również wiele razy, bo wiecie, to tak wygląda trochę, jakbyśmy my przejmowali tą władzę, tak? Czyli ludzie, którzy są uczniami Jezusa, nagle mają władzę, którą, y, gdzie możemy odpuszczać grzechy innym ludziom, a wiemy, czytając Biblię, że tylko Bóg może odpuszczać grzechy ludziom. Więc to mi się nie zgadzało, tak? Więc ja też dużo czasu rozważałam to wszystko z Bogiem, pytałam się i ja mam takie poznanie, nie każdy pewnie będzie miał takie poznanie, ale ja takie otrzymałam, że właśnie Jezus tchnął na apostołów tylko swojego Ducha Świętego. On tchnął, rozumiecie? On stał przy nich, tchnął na niego tego, na nich tego ducha i oni otrzymali to władzę, co nie oznacza, że inni ją otrzymają i że apostołowie tą władzę przekazują. Ja myślę, że to tylko chodziło wyłącznie o apostołów i na tym się zakończyło. Jest napisane, że jak Piotr przychodził, to cień jego uzdrowił kogoś, tak? My nie mamy teraz żadnego człowieka, który y, czyniłby takie cuda, które robili apostołowie. On dosłownie przekazał im i tylko im to władzę i na tym się zakończyło. Oni ym, rozsiewali te Słowo Boże, rozsiewali Ewangelię, y, aby ludzie uwierzyli, aby to się wszystko rozsiewało, tak? Więc oni musieli mieć tego Ducha Świętego, on naprawdę, oni musieli mieć tą moc, bo inaczej nie daliby rady z tym wszystkim walczyć, co ich spotykało. My teraz mamy o wiele, wiele łatwiej, na przykład przez internet. Ale nie musi się ze mną oczywiście nikt zgadzać, tak? Pytajcie Boga o zrozumienie tego wersetu i zobaczycie, co Bóg wam objawi. No i tutaj mamy już w liście napisane: choruje kto między wami, niech po, przywoła starszych zboru i niech się modlą nad nim, namaściwszy go oliwą w imieniu Pańskim. A modlitwa płynąca z wiary uzdrowi chorego i Pan go podźwignie, jeśli zaś dopuścił się grzechów, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie wtedy grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni, więc mo- wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Więc tu widzimy, że jak ktoś w zborze choruje, to przeważnie ta choroba to są jego grzechy, tak?
Jak on te grzechy wyznaje swoim braciom, e, braciom, tutaj jest wręcz napisane, że starszym zboru, tak, bo wiadomo, taki starszy zboru, no to my mamy ym, napisane, kto może być takim starszym zboru, więc ten człowiek, który wyznaje te grzechy, pozbywa się tej choroby, tak? Ja to przynajmniej tak rozumiem. Ja nie rozumiem tego wersetu, żeby jakikolwiek, żeby do jakiegokolwiek księdza iść do spowiedzi. I tutaj to jest też z listu. Jeśli... Ja nie, czekajcie, przeczytam trochę wyżej, bo ja nie lubię takich... Ja sobie zaznaczam ten kawałeczek, bo ja nie mam czasu tutaj całości czytać, ale proszę, czytajcie cały rozdział, bo to ma wtedy wszystko sens. Jak wyrywacie te wersety, to naprawdę często człowiek tworzy taką swoją teorię, która w ogóle jest niedopasowana do całego rozdziału. Ale ja muszę przeczytać ten dziewiąty, dobra, od ósmego zacznę. Um, jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. I to właśnie jest między innymi do ludzi, którzy myślą, że grzechu już nie ma, że prawa Bożego już nie ma. Um, że jak chodzisz um, z Jezusem, to ciebie grzech nie dopadnie. To jest kolejna nauka bardzo zwodnicza, tak? Bo jest też napisane, że diabeł jest jak lew i krąży do, dookoła nas, żeby nas pożreć, czyli żeby ten grzech nam tam e, wszczepić. Dobra. Dziewiąte. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. I to tyle. Tyle znalazłam na temat tej spowiedzi. Ja nic nie widzę, że miałaby być to taka spowiedź. Chcę jeszcze tutaj coś powiedzieć do rodziców, którzy wysyłają swoje dzieci, bo komunia jest chyba w wieku, no nie wiem, dziesięciu, jedenastu lat, przepraszam, poprawcie mnie, ale to jest nadal dziecko, tak, które idzie do komunii i wiecie co, zastanówcie wy się, rodzice, bo przemyślcie to wszystko sobie, gdyż wysyłacie swoje dziecko, które ma zwierzać się mężczyźnie ze swoich najskrytszych tajemnic, gdzie gdzieś sobie myśli źle i gdzieś ten grzech tam powstaje. Wiecie, to jest coś strasznego. I to właśnie chcę jeszcze powiedzieć, że dlatego ta spowiedź powstała w Kościele katolickim. Jak sobie zobaczycie, jak będziecie ciekawi, To powstała ta spowiedź dlatego, żeby kontrolować ludzi. Bo tam wyznajesz sobie grzechy. O, zdradziłam mojego męża, o, zdradziłem moją żonę, ukradłem, zabiłem. I taki ksiądz miał nad wami kontrolę. I ludzie się wstydzili i dlatego ten wstyd i ten strach powodował to, że Kościół katolicki przejął kontrolę nad ludźmi. Także jest to instytucja, która nieźle omamiła ludzi strachem.